Hej, cześć, yo, siemano ziomeczki, tutaj Poij, to jest kolejny odcinek, gdzie zagramy sobie ponownie Skywarsy, jednak nie na serwerze Craft Games, tylko na serwerze vertez kropka p l. I przed chwilą grałem z cheaterem, taki głupi cheater, tak tutaj jakoś ludzie, nie wiem, przed chwilą mnie bili, chyba widzą, że jakoś nagrywam. I w tym odcinku też mam, no dla was, kilka takich informacji, więc oglądajcie. O, no to... <laughs> Tak to widzimy się już na pierwszej arence. Okej, po długich staraniach w końcu udało mi się wbić na arenę i... no dobra, gramy, gramy. I tak, to ten odcinek też będzie taki trochę krótki też, no, bo ostatnio jest tyle odcinków, tyle odcinków, jest ich tak bardzo dużo. No, że boję się, że znowu mi net pójdzie. Już w tym miesiącu jest y, dzisiaj... No, ja to nagrywam... Yy, czekajcie, czekajcie, który dziś jest? Sorki, sorki. Dzisiaj jest piętnasty, ale wrzucę to szesnastego i w tym... Dobra, dajmy, że widzicie to piętnastego, szesnastego i do tego czasu już wrzuciłem chyba z dziesięć odcinków, tak, z dziesięć odcinków, chociaż... Może nie dziesięć, nie wiem. Nie jestem pewien, ale wiem, że na pewno bardzo dużo. O, tam jest jeszcze skrzynka na dole, e, oluju. Tak, gram tu... Grałem tu bardzo rzadko. Tak od czasu do czasu raz sobie wbiłem i no raz tylko może można powiedzieć, że tylko przetestowałem ten, no, jak tutaj przebiegają te Skywarsy i są one tutaj trochę gorsze niż na Craft Gamesach, ale tak dla odmiany wziąłem właśnie. Zrobimy sobie różową klatę. <laughs> Tak zawsze tutaj robię różową klatę. I spróbuję się jakoś teraz dostać do tamtej skrzynki na dole. I wykorzystam taki myk. Patrzcie na to, tylko boję się, że ktoś może mnie zrzucić. Ale okej, okej, kurde. Jest to, powiem, że to nie jest takie proste. Ale okej, okej, zrobiliśmy. Tak, i pewnie mogliście, o, diaks, mogliście zobaczyć yy, nowe grafiki. Tak, nowe grafiki. I ten, no tam cały, no tak, jak się jąkam. Tam był mój tak jakby skin, którego zmieniłem. I powiem, że to nie jest łatwo narysować takiego ludzika. Ale jak się postara, to można, to można. I też właśnie mówiłem wam, że... Ej, niezłe, spoko, dobra, ej, też tak zrobię. Mm, że ostatnio jest strasznie dużo odcinków i będę musiał z tym trochę przystopować. Mm, no. I tyle. Chociaż nawet nie, jeszcze nie tyle.
Yy, tak, właśnie będę musiał trochę przystopować, bo tych odcinków jest właśnie za dużo. Yy, czekajcie, czekajcie, sorry, że tak właśnie. Yy, może puszczę wam teraz tutaj jakąś muzyczkę. I zaraz wbijemy się tutaj na środek. O ile ten gościu się do nas nie wbije. O kurde, nie, nie, wywalaj stąd. Wywalaj, nie, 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 do widzenia. <laughs> Okej, dobra. To mm, przy okazji przypomnę sobie, co chciałem wam jeszcze powiedzieć. To widzimy się na drugiej arence. Więc znajduję się już na drugiej arence, tak, drugiej arence. I niestety, ale nie przypomniałem się sobie, czy, o czym miałem wam powiedzieć. Mm, ale jeszcze pomyślę, jeszcze pomyślę trochę. Tak, powiedziałem wam o nowej grafice. Aha, tak, pewnie mogliście zauważyć, że moje odcinki są trochę przymulone i będę chciał je jakoś trochę rozruszać, ale też, no, nie tylko przymulone pod względem takim, że mam lagi, ale też, że na przykład siedzę, o, cześć, siemanko, tutaj dzisiaj zagramy sobie, bla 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 bla. Więc rozruszamy trochę ten mój kanał, tak żeby był trochę zwariowany, żeby nie było tak nudno. Może od czasu do czasu pojawią się jakieś kawały na odcinkach i... Dobra, powiem wam taki teraz pierwszy kawał. Ym... Jasiu ma, Jasiu ma zatwardzenie i gówno zrobił. <laughs> Tak, pewnie teraz puściłem wam mm, śmiech Waldka. I tak właśnie też będą montowane, w, tak jak ostatnio z odc-, w odcinku z Hero S G mogliście zobaczyć, że były montowane. Yy, no, były montowane takie, no, facepalm tam był i co kurwa. Yy, tak, i to właśnie będzie montowane w przyszłych odcinkach, żeby właśnie rozruszać trochę ten kanał, żeby nie był taki przymulony. I teraz znowu wykorzystamy taką technikę jak wcześniej, ale naprawdę spoko, że podpatrzyłem u tego gościa, bo ta technika jest naprawdę super. Gdybym miał tu przekaźnik, to już bym zrobił takie, co mnie w ciągu kilku sekund... Kurde, nie mam budulców. W ciągu kilku sekund przeciągnęło tak. Okej, zrobiliśmy to. Tak w ciągu kilku sekund mi to już przeciągnęło tam do końca. Okej, teraz bijemy. O kurczę, jeszcze trochę brakuje. A tu są budulce, tu są budulce. Okej, okej. Jeszcze troszeczkę. Nie wiem, czy mi wystarczy, bo tłok może pchać tylko dwanaście klocków. Właśnie. Ale okej. O kurde, usunąłem pajęczynie. Wiesz, że ktoś może mnie teraz rzucić? Jest, jest. Szybko jest. Kurde, nie miałem śnieżek przy sobie, fuck. Wywalaj z mojej posesji, obsesji. Kurde, strzelają z łuku, nie. Jest żelazny miecz. Fuck. Fuck. Nie, kur...
D, Jezus! Nie, dobra, <laughs> tak też to zlamiłem, więc widzimy się na trzeciej ręce. Tak więc zaczynamy kolejną arenkę i... nic. No, tak yy, trochę jęczę, wiem, że trochę jęczę, że trochę jęczę. I może w tym odcinku pojawi się też muzyczka, tak trochę jęczałem trochę. <laughs> Nie no, właśnie też muszę się pozbyć tego, że non stop się powtarzam, albo coś tam, albo coś tam. Będę musiał właśnie to zmienić, bo ostatnio jak się przyjrza-, przyjrzałem mojemu kanałowi, tak trochę rzeczy mi się nie spodobało i będę chciał właśnie, żeby mój kanał nie był jakiś tam taki przymulony właśnie, żebym, no, coś tam gadał. Jaki ten już na środku, oluju. Ym. Okej, znowu zafarbimy sobie klatę na różowo, jak tam, jak zawsze, jak zawsze. Ym. Tak, i popatrzyłem i zauważyłem, że strasznie dużo lajków jest, no tak wiecie, przy tej ilości subów jest dużo lajków. Za wszystko wam bardzo dziękuję, za te wszystkie lajki. Yy, co? Okej. Jak ja zrobiłem Skywars... Co? Nie! Prawie mnie zrzucił. O kurde. Fuck! O, ale trika zrobiliśmy. Yy, jak ja zrobiłem na swoim serwerze Skywarsy, to tam przynajmniej się... Okej, to kolejna ręka. Jesteśmy na kolejnej arence i pewnie ona będzie i ostatnia. I pewnie mogliście też zauważyć teraz, że wmontowałem tam faceplama. Tak, będę starał się wmontowywać tak najwięcej takich momentów. No, w takie najlepsze momenty, które się do tego nadają. Właśnie takie, no, wiecie, no. Eee, no, coś tam tak, żeby montować, żeby to było jakoś spoko, wszystko urozmaicone, żeby też, no, mój kanał, no, fajnie się, <laughs> wszystkie moje filmiki się fajnie oglądało. I znowu, znowu, no, znowu się zacinam, tak, znowu się zacinam. Muszę właśnie jakoś postarać się. No akurat dużo tematów było na, było na ten odcinek, ale jakoś szybko one poszło. Poszły. I no, wiecie, i teraz nie mam o czym mówić, więc chyba za niedługo nagram odcinek z kimś, bo przynajmniej będzie trochę do gadania. Mm, no i tyle.
O właśnie, ej, można by tutaj jakiś łuk zrobić. Tak, będę miał łuk, sweetaśnie. Nie będę miał łuku, fuck no. Dobra, ej, ej, czekajcie, czekajcie, zrobię sobie mieczyk. Tak, trzeba trochę myśleć. Sorry, że przed chwilą nie było mnie słychać, ale nie byłem skierowany do mikrofonu. Będę starał się robić tak właśnie, żeby być skierowany do mikrofonu. Fuck, strzelają! A ja w pajęczynie. Okej, zaraz sobie też zrobię łuk. O nie, shit, żeby nie było tak jak wcześniej. Fuck! Wywalaj, wywalaj, nie, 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 nie ma, nie mam się... Nie, kurde! Super, to super, to jest! Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Trochę, tak, trochę go rozśmieszyłem, żeby nie był właśnie taki nudny. Więc żegnajcie do kolejnego odcinka i może wkrótce, tak jak już mówiłem, pojawi się outro. I mam w fapie strzałę, tak mam w fapie strzałę. Hmm, a co to jest? Aha, okej. Tak, mam w fapie strzałę i żegnam was bardzo. Oczekujcie kolejnych odcinków. Myślę, że taki rozbawiony trochę odcinek się wam spodobał. Będę starał się właśnie robić kolejne takie odcinki. I trochę przystopuję z tymi odcinkami, bo jest ich naprawdę dużo. Więc żegnajcie!